Obecnie znajdujemy się na nowo budowanym wiadukcie, który będzie przeprowadzał trasę autobusowo-tramwajową nad liniami kolejowymi oraz nad ulicą Robotniczą. W ramach wiaduktu mamy już wykonaną większość prac konstrukcyjnych. Trwa wyposażanie obiektu w bariery, nawierzchnię, izolację. Konstrukcja jest już zakończona, tak samo większość prac betoniarskich również jest zakończona. Konstrukcja nośna obiektu jest stalowa. Na wykonanie tej konstrukcji zostało użyte sześćset pięćdziesiąt ton stali konstrukcyjnej. Jest ona zespolona z płytą, z płytą żelbetową, która, na której wykonanie zużyliśmy pięćset kubików betonu. Długość wiaduktu to sto, samego ustroju to sto pięćdziesiąt metrów, szerokość około dziesięć. Do, na wiadukt wykonywane są najazdy w technologii ścian oporowych z gruntu zbrojonego. Łącznie mamy trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych ścian. Wyzwaniem dla nas była koordynacja montażu tej konstrukcji, ponieważ pod nami przebiegają trzy linie kolejowe, łącznie pięć torów. Dodatkowo z boku mieliśmy ulicę Robotniczą, z drugiej strony ulicę Strzegomską. Tak więc ilość miejsca na ustawienie naszych konstrukcji i dźwigów była dość, dość niewielka.
Naszym zadaniem jest skończenie tego obiektu jak najszybciej, żeby można było wykorzystywać go do, do komunikacji autobusowej, bo to będzie możliwe znacznie wcześniej niż tramwajowej. Musimy liczyć się z tym, że tramwaj na Nowy Dwór pojedzie w dwudziestym trzecim roku, aczkolwiek autobus, jeśli wszystko się uda, może pojechać zdecydowanie wcześniej.